Zapisując dziecko na zajęcia dodatkowe, słyszysz od trenera o fascynujących zajęciach, niesamowitym planie treningowym, możliwościach rozwojowych dla Twojego dziecka, jeżeli tylko będzie uczestniczyło w tych zajęciach. Już powoli oczami wyobraźni widzisz, jak staje się małym mistrzem, drugim Lewandowskim, czyli droga do sławy stoi otworem. Stop! Zatrzymaj się. Przecież Ty w tym momencie zapisujesz dziecko na basen. Więc jaki Lewandowski? Jaka sława? Jaka piłka nożna, skoro to całkowicie inne zajęcia? Posłuchaj teraz o pięciu rzeczach, które musisz zwrócić uwagę w trakcie rozmowy z trenerem, kiedy zapisujesz dziecko na zajęcia. Ja nazywam się Przemek Warzecha i witam Cię na kanale Stop na Wadze. Pamiętaj, aby nacisnąć ten mały dzwoneczek na dole, aby zasubskrybować nasz kanał, żeby nie ominęły Cię żadne nowości. A teraz ruszamy. Sprawdzamy trenera. Dlaczego to jest ważne, aby wybrać dobrego trenera? Dobry trener to podstawa, aby zachęcić dziecko do uprawiania sportu, aby czerpało z tego przyjemność, radość i zabawę. Dobry trener sprawi, że nawet gra w szachy stanie się emocjonująca. A nam jako rodzicom powinno zależeć na wybraniu dobrego trenera, bo dzięki temu zapewnimy dziecku nie tylko prawidłowy rozwój na zajęciach, ale bezpieczeństwo i przede wszystkim dobrą zabawę i budowanie chęci do ruchu. Zły trener niestety może wpłynąć na zmniejszone bezpieczeństwo, większe ryzyko kontuzji na zajęciach oraz nawet na obniżoną samoocenę u dziecka. Dlatego tak ważne jest, aby zapisując dziecko na zajęcia nie tylko kierować się tym, czego dane zajęcia dotyczą, ale kto je prowadzi. Pięć rzeczy, na które musisz zwrócić uwagę w trakcie rozmowy z trenerem. Po pierwsze, odpowiedź na to pytanie, jak często dziecko powinno trenować. osiem razy w tygodniu, ponieważ cena za cztery zajęcia to sto złotych, ale za osiem zajęć to już sto pięćdziesiąt, czyli opłaca się, ponieważ prawie połowę drugich zajęć już mamy za darmo. Ta opcja jest idealna, dzięki temu dziecko będzie cały czas na treningu. Optymalna ilość ruchu dla dziecka to dwa trzy razy w tygodniu. Jeżeli jest tego więcej i nie jest to prowadzone w odpowiedni sposób, prawdopodobnie przeciążymy dziecko. Tutaj bardzo często wyjątkiem jest piłka nożna, która stawia na ogromną ilość zajęć, ale wiadomo, tutaj dzieciaki przygotowują się już pod profesjonalne rozgrywki, a ja przede wszystkim chcę skupić się na zajęciach, które mają skupić się na zabawie i aktywnym trybie życia dla dziecka. Dlatego też tego tematu nie będę poruszał. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak wybrać idealne zajęcia, zapraszam Cię do swojego webinaru, link znajdziesz poniżej. Punkt drugi. Odpowiedź na pytanie, czy są możliwe kontuzje na zajęciach. Jeżeli trener przedstawi nam informację, że no, na moich zajęciach nigdy się nic nie wydarza, zajęcia są w stu procentach bezpieczne, śmiało może Pani zapisać dziecko, to powinniśmy się zastanowić, dlaczego Ja z doświadczenia jestem instruktorem sportów walki i nie powiem żadnemu rodzicowi, że nie ma opcji kontuzji. Kontuzja jest zawsze możliwa, bo można albo mieć kontuzję biegnąc, przewracając się, albo w trakcie sparingu z kolegą, z koleżanką, albo w tak naprawdę jakimkolwiek innym przypadku. Także na każdych zajęciach jest ryzyko kontuzji. To, na co Wy jako rodzice powinniście zwrócić uwagę, jest przede wszystkim fakt, jak dany trener zadbał o kwestię bezpieczeństwa. Czyli jeżeli zapisujemy dziecko na zajęcia przykładowo z judo, to w tym momencie, jeżeli trener mówi, ok, na naszych zajęciach jest sporo rzutów, padów, ale nie mamy materacy, działamy na twardym parkiecie. No to coś trochę nie bardzo. Czyli zapytajmy o to, jak trener zabezpieczył salę, a nie o to, czy możliwe są kontuzje. Innym faktem, jeżeli chodzi o kontuzję, który chciałbym poruszyć, jest to, że większość rodziców zastanawia się, jaka kontuzja może wystąpić, wykonując dany sport, daną aktywność, ale bardzo duża część z nas zapomina o tym, że ciągłe siedzenie przy biurku, nieruszanie się, to tak naprawdę kontuzja. Więcej na ten temat, dlaczego właśnie brak ruchu jest ogromną kontuzją, możecie się dowiedzieć z filmu, który właśnie w tym momencie pojawi się na ekranie. Po trzecie, jak odpowie na pytanie, czy mogę wejść na salę i zobaczyć, jak wyglądają zajęcia? Moim zdaniem trener nie powinien wpuszczać rodziców na salę, ponieważ wpływa to negatywnie na sam trening, zarówno dla dziecka, dla trenera i bardzo często też rodzic nadinterpretuje sytuację na sali. Ale więcej na ten temat znajdziesz w moim innym filmie, który również link znajdziesz powyżej, na temat tego pięć powodów, dlaczego rodzic nie powinien wchodzić na salę treningową swojego dziecka. Także zapyta- zanim zapytasz trenera, czy możesz wejść, koniecznie obejrzyj ten film. Punkt piąty. Czy trener zwraca uwagę tylko na Ciebie jako rodzica, czy na dziecko również w trakcie rozmowy przed treningiem? Dlaczego to jest ważne? Jeżeli trener tylko i wyłącznie rozmawia z Tobą w trakcie zapisu na zajęcia, w ogóle nie przywita się z dzieckiem, nie podejdzie, nie zapyta, nie będzie chciał nawiązać z nim kontaktu, to skąd masz pewność, że będzie chciał to zrobić na samej sali? Dobry trener, zapis-, kiedy przyjmuje swojego studenta na sali, powinien przede wszystkim oczywiście przedstawić się, przywitać z rodzicami, ale dużą ilość czasu poświęcić dziecku, zapytać, jak ma na imię, dlaczego tutaj jest, pokazać mu, gdzie jest szatnia, pokazać, gdzie jest sala, pokrótce powiedzieć, czym się dzisiaj będzie zajmowało oraz to poinformować, że jeżeli będzie miał jakiekolwiek pytania, śmiało może go zapytać, czyli dać na to pozwolenie. Dlatego jeżeli zapisujesz dziecko na zajęcia i trener w ogóle nie zwraca uwagi na dziecko w trakcie procesu zapisu, nie świadczy to o nim dobrze. Nie mówię, że będzie prowadził złe zajęcia, ale jest to rzecz, na którą powinieneś, powinnaś zwrócić uwagę. Jeżeli chcesz aktywnie spędzać czas ze swoim dzieckiem, a brakuje Ci pomysłu, zapraszam Cię do swojej grupy na Facebooku, tam gdzie będziemy dzielili się różnego typu pomysłami na to, jak wpleść poprzez zabawy ruch do życia naszego dziecka. Przygotowałem również webinar, na którym omawiam pełną ścieżkę, jak sprawdzić klub i trenera, do którego zapisujesz swoje dziecko. Jest to o tyle ważne, bo pozwoli Ci to oszczędzić przede wszystkim czas, jeżdżąc od placówki do placówki, szukając idealnego trenera, oraz nerwy dziecka, które będzie od razu do razu wpadało na kiepskich instruktorów. Dlatego serdecznie polecam. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie filmu lub związanego z innym tematem dotyczących moich filmów, śmiało zadawaj pytania w komentarzu, na pewno przejrzę i postaram się jak najszybciej odpowiedzieć. A teraz do usłyszenia w kolejnym filmie.